O, teraz fajnie ten ostatni.
Śniegu w nocy napadało. Aniołowie otworzyli bramę, skrzydłami puch wymiatają.
Okrywają nimi pola i drogi, cicho na ziemię wracają, aby na przyjście małego Jezusa żadne miejsce brudne nie zostało. Wybielone dachy i ulice, w każdym kątku pachnie czystością, tak szykują ziemię przywitać Boże Dzieciątko.
Mój drogi Józefie, nie mam już sił. Idziemy, idziemy, do ludzi pukam. Nikt nie chce nam drzwi otworzyć. Sam już nie wiem, co robić, Maryjo. Ty nie ma siły, bo niedługo urodzisz synka. Ale gdzie? Czy tutaj na drodze? Oj, niedobrzy ludzie, nikt nie chce się zlitować.
Co robimy?
Żeby nas chociaż do sieni zaprosili. Jak tu Syna Bożego porodzić?
Ja mam taki na razie nie. Maryjo, Józefie, szukacie dachu nad głową? Ja wam pomogę. Zobaczcie, stajenka stąd niedaleko.
Stajenka jest, rzeczywiście, ale opuszczona. Dach dziurawy, dziury w ścianach. Co ty na to, Maryjo? Wolę Synka Bożego w szopce urodzić, niż dalej chodzić i prosić. Chodź, Józefie, pomóż mi, bo nie mam sił.
Odpoczywajcie, dobrzy ludzie.
No? Dzięki ci za pomoc. I ciszę, i dach nad głową.
Dzisiaj wesoła nowina, że Panna czysta, że Panna czysta porodziła syna. Chrystus się rodzi, rodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
Tak to idzie dobrze, ale miałbyś wśród nocnej ciszy.
Przyrodzi nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
Maryja Panna, Maryja Panna, dzieciątko zwiastuje. I Józef Święty, i Józef Święty, on pielęgnuje. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Wstaje Panna Syna rodzi. Przecież on wkrótce, przecież on wkrótce ludzi oswobodzi. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi. Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi. Czem prędzej się wybierajcie do Betlejem, pospieszajcie przywitać Pana. Czem prędzej się wybierajcie do Betlejem, pospieszajcie przywitać Pana.
Kuba, obudźcie się, wstawajcie. Nie szum mnie, kiedy śpię. Teraz twoje pilnowanie, a moje spanie. Gwiazda, zobaczcie, gwiazda. Ja gwiazdy nigdy nie widziałem, daj mi lepiej pospać. To chyba cud jakiś. Chłopaki, wstawajcie. Zobaczcie, posłuchajcie.
Wstawajcie, nie bójcie się, pasterze, nie bójcie. Ta gwiazda to radość dla świata. Bóg się wam rodzi, cieszyć się trzeba.
Czy prawdę powiadacie? Co my królowi w darze zaniesiemy?
W darze serca swojemu zaniesiecie, a dzieciątko w żłobie ubogiem czeka. My wam drogę pokażemy, w drogę, pasterze, do stajenki.
Hej pasterze, do szopy, to tam cud. Syn Boży w żłobie leży, by zbawić ludzki ród. Śpiewajcie, aniołowie, pasterze, grajcie mu. Kłaniajcie się królowie, nie zbudźcie go ze snu. Śpiewajcie, aniołowie, pasterze, grajcie mu. Kłaniajcie się królowie, nie zbudźcie go ze snu. Śpiewajcie, aniołowie, pasterze, grajcie mu. Kłaniajcie się królowie, nie budźcie go ze snu. Śpiewajcie, aniołowie, pasterze, grajcie mu. Kłaniajcie się królowie, nie zbudźcie go ze snu.
Me pieśni lajże, lajże, a ty go matulu, łatulaj. A ty go matulu, łatulaj. Zamknij me płaczem powieczki. Wędrowne łapię drzwi. Lajże, a ty go matulu, płacz. Lajże, a ty go płacz. Ktoś się do nas zbliża, jacyś dostojni goście. Korony mają na głowach, to na pewno trzej królowie: Kacper, Melchior i Baltazar.
Przed Maryją stajemy społem, niosąc Panu dary.
Przed Maryją stajemy z połem, niosąc Panu dary.
Przed Jezusem bijemy czołem, składając Panu ofiary.
Jezusem bijemy czołem, składając Panu ofiary. Witaj, Jezu ukochany, na zbawienie nasze dany. Witaj, małe dzieciąteczko, witaj śliczne Dzieciąteczko, witam cię, wielki królu. Przybyłam z dalekiego kraju, aby ci pokłon złożyć, a w darze przynoszę ci mirrę.
Witaj, drogie dzieciąteczko, witaj, śliczne paniąteczko. To pociecha nas, gdy widzimy Mesjasz. Ujrzałem na niebie jasną gwiazdę, poszedł nad światem, aby powitać Boże Dzieciątko. Oto mój dar, pachnące kadzidło. Witaj, dziecino maleńka, którego się piekło lęka. Ja też chcę powitać maleńkiego króla. Przynoszę ci złoto jako dowód mojej radości. Króluj nam, dzieciątko,
Kochaj nas, dzieciątko, bo my cię kochamy.
Syna połysała, wielkim weselem tak je uśpiewała. Wszystko stworzenie, śpiewaj Panu swemu, pomóż radości, wielkie sercu memu. Li, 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 la. Cichutko na progu skłonimy się nisko i hołd oddamy
Bogów. Królu, że cię rozwesel, w łóżku cię poduszę mięciutką pościel. Będę cię kołysać cichutko położę, z nieba gwiazdkę zdejmę, przy nóżkach położę. A żeby cię grzało swoim blaskiem złotym, rozjaśniała ziemię niebiańskim urokiem. A chmury niech dla ciebie świeci, byś mrozie nie leżał prócz śmiesznej zamieci. Postawię bliziutko drzewko choinkowe, zawieszę aniołki światełko nowe. Kogo mam kilka jabłek, serek, butelkę masła i cebulkę zostaw. Przynoszę cukierki, jabłuszka i bombki, żeby się uśmiechnął, gdy weźmie stolączki.
To dla ciebie, dziecko, Bóg z nieba zstępuje, bo tak chciał, kochał ponad skarb świata, wyciąga ręce jak swego brata.
No śpiewaj.
Na prośbę Mateńki.
I na prośbę Mateńki przyfrunęły ptaszki, sobą jak obłoczkiem ogrzały chłód w szopce.
Zaśpiewajmy dzieciątku kolędę, przez północy może dużuje i piękniej.
To może dłużej i piękniej.
Ptaszki w górę podlatują, Jezusowi przyśpiewują, przyśpiewują.
Te no dookoła latują.
Dziw, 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 dziw na dziwy, narodził się Bóg prawdziwy, Bóg prawdziwy.
Otwórzcie szeroko drzwi swojego domu, aby dzisiaj smutno nie było nikomu. Niech wam się poszczęści w domu i w zagrodzie. Niech owoce obsypią jabłonie w ogrodzie. Podajmy sobie ręce, zaśpiewajmy w koło.
Podajmy sobie ręce, zaśpiewajmy w koło, Dzieciątku Bożemu niech będzie wesoło.
Dzieciątku Bożemu niech będzie wesoło.
No i co ty, Karinko?
Ola.
Pójdźmy wszyscy do stajenki, do Jezusa i Panienki. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Witaj, Jezu, ukochany od patriarchów, czekanych od proroków, ogłoszony od narodów, uprawniony od proroków, ogłoszony od narodów, uprawniony. Witaj, dzieciąteczko żłobie, wyznajemy Boga w Tobie, co się narodził tej nocy, byś nas wyrwał z szarta mocy, co się narodził tej nocy, byś nas wyrwał z szarta mocy. Coraz piękniej i radośniej było w szopce. Uśmiechnął się Pan Jezus, powiedział, że z nim są dzieci, a on z nimi. Wierzy kolędować małemu Jezusowi Chrystusowi, dziś narodzonemu. Pastuszkowie, przybywajcie, Jezusowi przybywajcie, jako Panu naszemu. Pastuszkowie, przybywajcie, Jezusowi przybywajcie, jako Panu naszemu.
Cicha noc, święta noc, pokój niesie ludziom wszem, a u żłóbka Matka Święta czuwa sama uśmiechnięta nad dzieciątka snem, nad dzieciątka snem. Cicha noc, święta noc, pastuszkowie od swych trzód biegną wielce zadziwieni za anielskim głosem pieni, gdzie się spełnił cud, gdzie się spełnił cud.